Dzisiaj chciałem wam wytłumaczyć, jakie są różnice między jak Amerykanie i Polacy myślą o bekaniu i o pierdzeniu. To oczywiście ten odcinek będzie przynajmniej troszeczkę paskudny. To jak nie chcesz słyszeć o pierdzeniu i o bekaniu, to może nie oglądaj ten odcinek. Zacznę od tego, że mi się wydaje, że w Polsce bekanie i pierdzenie jest trochę takie tabu, ale w Stanach dużo mniej. Myślę, że w Stanach to to jest bardziej coś normalnego. Nie mówię, że to się tak wszędzie dzieje, że na przykład, nie wiem, jesteś w pracy i masz jakieś ważne spotkanie z szefem i tak, tak pierdniesz. Nie, nie, o to nie chodzi. Ale jak byłem młodszy, to zawsze się wstydziłem tego. Zawsze się wstydziłem, żeby beknąć albo pierdnąć. Ale jak byłem z moimi kolegami ze Stanów, to dla nich nie było żadnego problemu. Szczególnie z bekaniem. Myślę, że z pierdzeniem to może jest trochę inaczej. Ale w Stanach mi się wydaje, że bekanie jest mniej więcej coś normalnego. I przez bardzo długi czas, jak byłem mały, to po prostu się wstydziłem tego. I mimo to, że zawsze mnie brzuch bolał, po prostu wstrzymywałem te wszystkie gazy i zawsze się źle czułem przez to i zawsze miałem problemy z brzuchem. Ale często jak byłem z ludźmi ze Stanów, to oni w ogóle nawet o tym nie myśleli. Że jak musieli beknąć, to po prostu beknęli. I nikomu to nie przeszkadzało. Tylko mnie. Ja zawsze tak myślałem, ugh, co za świnie, jak oni tak mogą. I dopiero jak miałem dziewiętnaście lat, to się wyprowadziłem z domu i mieszkałem z moją byłą dziewczyną, która jest Amerykanką. I ja zawsze próbowałem być taki kulturalny, że jak musiałem beknąć albo pierdnąć, to poszedłem do łazienki, ale dla niej to nie. Ona uwielbiała bekanie i pierdzenie. Jak ona musiała beknąć albo pierdnąć, to nawet nie myślała o tym. Po prostu beknęła i pierdnęła. Ja się wstydziłem, ona nie, bo ona po prostu tak hehehe. To nie było śmieszne. To jest paskudne. I zawsze byłem trochę obrażony i zawsze uważałem, że tak jak, o, to jest niekulturalne, jak tak można. Kiedyś ona nawet pierdnęła w trakcie seksu. Okej, to nie było, to nie było sexy, to nie było śmieszne. I wiecie, ja byłam tak jak na niej, chyba po prostu za bardzo przyciskałem na jej brzuch i tak jak wycisnęłem tego, tego bąka. Okej, ja wiem, mówiłem wam, że to jest paskudne, okej? Ja ci po prostu mówię, jak to było, okej? Nie, nie bądźcie źli na mnie, tak, tak, tak naprawdę się stało. To było tak...
Jak ona tak mogła? Ja po prostu, ja nawet chciałem przestać uprawiać seks w tym momencie. Tak, o, to jest paskudne. Ale jej to ledwo przeszkadzało. On tak, hehe, Cassius Clay. <laughs> Okej, to było śmieszne, bo nie wiem, czy znacie Cassius Clay, ten bokser. To ona powiedziała Cassius Clay. A? A? No okej, to jest śmieszne, ale ech, nie mogłem być zły na nią przez to, że tak powiedziała, ale i tak to było paskudne. I od tego czasu, jak się wyprowadziłem z domu, z moich rodziców, to wtedy musiałem się nauczyć, jak Amerykanie się zachowują. Bo tak naprawdę w domu byliśmy Polakami i to było całkiem inne podejście do życia. To jako dorosły to praktycznie musiałem się nauczyć od nowa, co to znaczy, żeby się tak normalnie zachowywać jako Amerykanin i nie jako Polak. To powiem tak, że myślę, że z pierdzeniem to jest tak jak mniej, że okej, czasami może jak kogoś dobrze znasz, to może oni pierdną, może. Myślę, że bekanie to nie jest big deal, ale pierdzenie to tak jak jest taki, eh, może trochę większy deal, można powiedzieć. I jako dorosły, jak spędzałem czas z Amerykanami, to po prostu dałem sobie świadomość, że i ich to nie obchodzi, czy ktoś beknie. I oni bekają cały czas i nikt o tym nawet nic nie powie często. To z czasem to tak pomyślałem, czemu mnie to tak obchodzi? Czemu ja się tego, tego, tak, tego wstydzę, a nikogo innego to nie obchodzi, tylko mnie. To ja jestem dziwny w tej sytuacji. To z czasem po prostu przestałem się o tym martwić i jak musiałem beknąć, to bekałem i nikomu to nie przeszkadzało. I potem znowu miałem szok kulturowy, jak przyjechałem do Polski jako dorosły. Jak byłem swoją rodziną i byliśmy na przykład na działce albo w barze, może czegoś piliśmy, na przykład piwo, bo tam jest dużo gazu, to wtedy po prostu jak musiałem beknąć, to bekałem. I od razu zauważyłem różnicę, jak ludzie reagują na takie coś w Polsce w porównaniu do tego, jak ludzie reagują albo w ogóle nie reagują w Stanach. Mi się wydaje przynajmniej, że w Stanach jak coś mówisz, bekniesz i nadal mówisz i każdy tak jak mhm, o, to bardzo interesujące. A w Polsce to ludzie tak jak o, ty świnio, jak ty tak możesz? O, o, jesteśmy tacy źli. O. To możecie sobie wyobrazić, że to był tak jak szok dla mnie. I na początku nie myślałem, że to było w ogóle związane z kulturą. Po prostu myślałem, że oni są jakiś losers po prostu, że ich takie małe rzeczy przeszkadzają, takie rzeczy, które nie są w ogóle ważne. Tak samo jak ja się wstydziłem jako dziecko i z tego wyrosłem, to pomyślałem, a ci ludzie po prostu z tego nie wyrośli i przez to się zachowują jak jakieś małe dziecko. Dlatego im to przeszkadza. Ale dopiero z czasem i z wiekiem to tak jak dam sobie świadomość, że to jest chyba związane z kulturą. I tym więcej czasu spędzałem w Polsce, to tym bardziej zrozumiałem, że po prostu To nie jest kulturalne w Polsce. Może to nie jest kulturalne w Stanach też, ale po prostu nikogo to nie obchodzi. Myślę, że ludzie po prostu nie zwracają uwagi, albo to nie jest aż takie ważne. Ale może przez to, że Polska jest ten stary świat, the old world, to jest część Europy, tam gdzie były króle i pany i po prostu takie rzeczy się liczyły. A może w Stanach tak nie było i nadal tak nie jest. Może w Stanach po prostu ktoś miał tytoń, tak żuli to w taki dzbanek, jeszcze tego tak i, i może to było normalne, ale w Europie to było tak jak, o, proszę pana. Też myślę, że w Stanach ludzie mniej dbają, co inni ludzie o nich myślą. I to naprawdę mi długo trwało, żeby się przyzwyczaić i zrozumieć, że hej, to jest moje ciało, to jest naturalne i czemu mam się wstydzić czegoś, co jest naturalne. Ale jak wróciłem do Polski i widziałem, jak ludzie się zachowują, to myślałem, o, to oni się wszyscy wstydzą swojego ciała tutaj? Myślałem, że to tylko ja. I zawsze w Polsce ludzie się obrażali, że beknęłem i oni tak, no, jak ty się zachowujesz? Albo jak tak można? Co za świnia. I takie rzeczy byście nie usłyszeli w Stanach. Albo bardzo rzadko. Bym powiedział, że nigdy, ale może to jest tylko moja perspektywa. I dopiero to naprawdę zrozumiałem, jak miałem moją pierwszą dziewczynę w Polsce. Ja z nią byłam przez prawie rok czasu i nigdy nie usłyszałem, żeby ona beknęła albo pierdnęła. Nigdy. Ja po prostu myślę, że Polki nie pierdzą. Tak mi się wydaje. I nie bekają. Tak się po prostu rodzą. Ale do dzisiaj o tym myślę. Przez cały rok ją znałem i nigdy tego nie słyszałem. Ale ona zawsze była taka zła na mnie. Uff. My tylko się o tym kłóciliśmy. Ogólnie mieliśmy dobrą relację, ale ona nigdy nie mogła odpuścić to, że bekałem i pierdziałem. Jej się to nie podobało w ogóle. Pamiętam, kiedyś byłem u niej w domu w łazience i siedziałem na kiblu i miałem drzwi zamknięte i ona była w kuchni i słyszała, jak pierdnęłem i była zła na mnie. Ja tak, to gdzie ja mam to robić? Ja dosłownie byłem w łazience, na kiblu i nawet tam nie mogę pierdnąć? To dla mnie to się wydawało trochę dziwne. I nie wiem, jak wy to macie. Możecie napisać w komentarzach, czy, czy to, co mówię, jest prawda? Czy ludzie naprawdę tak reagują? Czy to tylko była moja dziewczyna? Nawet jak byłem e, z moimi koleżankami. Wiesz, ja, ja z nimi nie miałem jakiejś tam głębsze relacje, tylko, tylko koleżanki, przyjaciółki. I ona tak samo, tak, ty świnio, jak ty tak możesz? I nawet jak byłem z moją siostrą w grupie i piliśmy piwo i moja siostra beknęła, to te dziewczyny tak, Jak ty tak możesz? To co się tam dzieje w Polsce? Wy macie jakiś taki burp police? Uh, we got a burp over here. Uh, send the burp police. Czemu to jest takie ważne? I nawet moja siostra coś miała do powiedzenia na ten temat. Ona tak, o, zapomniałem, że jestem w Polsce teraz. I ona powiedziała, że w Stanach to po prostu nikt by w ogóle nic nie powiedział. Nikt by nawet nie zwrócił na to uwagę. Ale w Polsce, tak jak ludzie muszą przestać, co oni robią i po prostu się postarać, żeby zrobić, żeby się źle czuł przez to, że twoje ciało tak reaguje. To ja nie wiem, co wy chcecie. Po prostu chcecie, żebym wybuchnął przez ten gaz? Dopiero wtedy będziecie zadowoleni? Albo nawet jak byłem w Stanach i byłem z Polakami, na przykład kiedyś byłem e, na kampingu z Polakami, znajomi mojego ojca i beknęłem. I wiecie, byliśmy na dworze, byliśmy na kampingu, byliśmy w lesie i ten jeden facet, jemu się nie podobało, że beknąłem i musiał coś powiedzieć. Powiedział, jak, jak tak się zachowujesz? Często Polacy mówią, że jak muzułmanie się przeprowadzają do nowego kraju, to chcą, żeby każdy w tym kraju się zachowywał tak jak w muzułmańskim kraju. To znaczy, że oni chcą, żeby kobiety przykrywały swoje głowy, żeby nikt nie pił alkoholu i uważają, że tak ma być. A Polacy to samo robią, tylko przyjeżdżają do nowego kraju i zamiast to, że kobiety mają przykryć swoje włosy, to oni chcą, żeby nikt nie bekał. I nie, już istnieje taki anti-bekanie kraj, to jest Polska. Ale w Ameryce, gdzie my mamy freedom, to bekanie jest normalne. I wiem, że po prostu może nie rozumiecie freedom. Ja rozumiem, ja wiem. Bo najpierw byli naziści w Polsce, potem komuniści. To może nie wiecie, co to jest bekanie freedom. Ale w Stanach my mamy prawdziwy freedom. Ale oczywiście się trochę wygłupiam tutaj. A, i, I też chcę, żebyście wiedzieli, że to nie jest tak, że każdy beka wszędzie. To nie jest tak, jak że jesteś w pracy i rozmawiasz z szefem i bekasz. Może, okej, może jak go dobrze znasz, to wtedy okej. Jak jesteście z ludźmi, których znacie i się czujecie swobodnie z nimi, to wtedy jest normalne. To nie jest tak, że ktoś ci beknie prosto w twarz, ale jak masz gaz, to masz gaz. Co masz zrobić? To żebyście wiedzieli, że jak będziecie ze mną, będziecie ze mną spędzać czas, to nie bądźcie zdziwieni, jak będę bekał, ok? Szczególnie jak będę pił to piwo Beck's, ha? Ha? To dzięki, że obejrzeliście dzisiejszy odcinek. Bym był bardzo ciekawy, żeby się dowiedzieć, co wy o tym myślicie. To napiszcie w komentarzach. I oczywiście, jak wam się podobał dzisiejszy odcinek, to dajcie kciuka do góry, subskrybujcie, podzielcie się tym filmikiem. To jeszcze raz dzięki, że oglądacie mój kanał i do następnego razu. Cześć!